Szanowni Państwo, na plac uroczystości za chwilę wejdzie kolumną marszową kompania honorowa, ale oczywiście mamy ten zaszczyt, że w Radomiu stacjonuje Orkiestra Wojskowa i cieszymy się, że mogą uświetniać kiego. Reprezentowana przez żołnierzy 42. Bazy Lotnictwa Szkolnego w Radomiu oraz klasy mundurowe Zakładu Doskonalenia Zawodowego w Radomiu. Indywidualnym, że jak zawsze zwieńczeniem naszych dzisiejszych ułożone. Bardzo proszę o cofnięcie się o dwa kroki jeszcze. Zapraszamy dowódców, oficerów. Zostanie podana prowadzącemu. Cofamy się, wszyscy Państwo cofają się. Cofamy się na wysokość tutaj z Radomskiej Katedry Opieki Najświętszej Marii Panny. Za kompanią można przejść z drugiej strony pomnika. Bardzo proszę, żeby Państwo się cofnęli. Drodzy Państwo, w imieniu prezydenta miasta Radomia oraz dowódcy garnizonu Radom słowa, owoce.
Panie pułkowniku, dowódca uroczystości major Ireneusz Bębenek melduje pododdziały i poczty sztandarowe garnizonu Radom do uroczystego apelu niepodległościowego.
Dźwięki hymnu. Włączmy się w jego Cieszymy się, że są z nami. Dzień świąteczny, dzień uroczysty, to także zostaną wręczone nominacje
W związku z planowaną zmianą zaszeregowania na podstawie artykułu
oficerskie, podoficerskie.
Porucznik Wrochna Marcin, porucznik 42. Bazy Lotnictwa Szkolnego z dnia stopień młodszego chorążego, starszy sierżant Sobie, starszy kapral Oblęgor
Oddziały baczność!
Dowódca 42.
Pana Rafała Iwońskiego, żeby świętować. Siły zbrojne, tak i obecnie Wojsko Polskie będzie.
Przez ponad 120 lat okresu zaborów kilka pokoleń Polaków, dochowując wierności językowi i polskim tradycjom, nigdy nie porzuciło marzenia o wolności. Nie poddało się polityce wynarodowienia. Polskość przetrwała. W imię idei niepodległej Polski jej synowie nie szczędzili życia w czasie zrywów powstańczych. Choć nie przyniosły one wolności, stanowiły potężny sygnał dla zaborców, że Polska nie zginęła. Dziś, uroczyście obchodząc rocznicę odzyskania niepodległości, składamy hołd pokoleniom, które ideę polskości przechowały i które gotowe były do najwyższych ofiar w jej obronie. Ciesząc się wywalczoną dla Polski i dla nas wolnością i godnością, schylmy czoła przed minionymi pokoleniami. Cześć ich pamięci.
Którzy na stos rzucili swój życia los. Salwę honorową poprowadzi dowódca kompanii honorowej porucznik Dawid Mróz. Zapraszamy do tego, aby złożyć
Pododdziały na prawo.
radny Rady Miejskiej w Radomiu pan Łukasz Podlewski. Pan wicewojewoda Artur Standowicz. Sekretarz miasta Radomia I funkcjonariusze przedefilują przed nami.
Marsz! Baczność! Na prawo! Patrz!
Na czele kolumny Orkiestra Wojskowa z Radomia. Dowodzi kapitan Łukasz Kukulski. A przed Państwem prezentuje się kompania honorowa. Dowodzi porucznik Dawid Mróz. Przed trybuną przechodzi poczet sztandarowy 42. Bazy Lotnictwa Szkolnego w Radomiu, a następnie pododdziały reprezentujące 42. Bazę Lotnictwa Szkolnego w Radomiu. Za nimi pododdział i sztandar Straży Miejskiej w Radomiu. Kolejny pododdział reprezentuje Zakład Doskonalenia Zawodowego, klasy mundurowe. Przed trybuną prezentują się sztandary Policji, Służby Więziennej, Państwowej Straży Pożarnej oraz stowarzyszeń, szkół, związków i organizacji, które brały udział w dzisiejszych uroczystościach. A na końcu kolumny, drodzy Państwo, niezawodni Szwadron Radomski w barwach 11 Pułku Ułanów Legionowych. Wielkie brawa, drodzy Państwo. Ja tylko przypomnę, że Szwadron Radomski jest jednym z nielicznych w Polsce.